Jezu, ale będziecie śpiewać teraz? Nie? Będą śpiewać, nie? Zagramy dla was utwór, który zaczynałam na samusieńkim początku na tej mojej drodze muzycznej. I ten utwór strasznie, ale to strasznie pokochaliście. Żadne z nas już nie pamięta, jak beztrosko wielu dni. Wiele nam nie było trzeba, ja i ty i długo nic. Nie zadawaliśmy pytań, nie prowadziliśmy gier. Dziś kalkulujemy wszystko. Co z tym? Budujemy nasz dom na piasku. Widzieć! Kryje! Cieszmy się! Między nami sól zaiskrzy, odnajdziemy blask dzień. Zakończymy smutny shopping, sztucznej gary białych szczęść. I będzie jak dawniej, przestańmy się spieszyć, zacznijmy od nowa. To ty! Budujemy nasz dom na piasku, cel nie robi dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Chcę pozbierać znowu myśli, słyszeć bicie naszych serc, widzieć ile szczęścia w sobie, kryje każda mała rzecz. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście zapisany jest. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście dziś zapisany jest. I będzie jak dawniej, przestańmy się spieszyć. Zacznijmy!